Siema, dziś przyjechałem do Marka takim właśnie sprzętem. Suzuki Maruti 800. Super zabawka. Tu jest Marek.
No to ja.
Już podziwiałeś mój samochód, tak?
Strasznie fajne.
<laughs> Jeszcze jeden rzut oka na niego. Ciach, bardzo cieszy. No ale cóż, dzisiaj jesteśmy tutaj nie po to, żeby podziwiać samochód, tylko...
Kolejna odsłona wyporówki.
Tak jest. To co, zaczynamy. Garaż. Garaż będzie wentylowany w tym budynku grawitacyjnie. Mamy kratki wentylacyjne. Marek, proszę Cię przodem. I tutaj już mamy część instalacji. Wygląda na dość rozbudowaną. No i chyba taka właśnie jest, prawda? Zacznijmy może od miejsca, w którym ma stać rekuperator. Czyli to będzie tutaj.
Tutaj. Tutaj będzie spiżarnia. Spiżarnia tutaj będzie. Rekuperator ma wisieć w zamierzeniu tutaj. Tu jest przygotowane, pod niego są gniazdka. Jest zrobiony jeden otwór na czerpnie albo wyrzutnie, a drugi dokładnie po przeciwnej stronie budynku też. Czy czerpnia, czy wyrzutnia, to zadecyduje, jaki będzie rekuperator tutaj wisiał. Bo to jest jeszcze nieustalone. Czy będzie jakiś, nie wiem, może Reqnet, nie wiem, zobaczymy. To o tym zadecyduje właściciel i pewnie po długich rozmowach, <laughs> gdzie będę musiał mu tłumaczyć, czym się różni jeden od drugiego, który jest lepszy, w jak których warunkach.
Dobra, mamy tutaj dwie skrzynki. To jest...
Skrzynka wyciągowa.
A to jest nawiewna.
Nawiewna. I tu jest też wyporówka, tylko że nie ma zrobionego łącznego kanału nawiewnego, tylko musieliśmy to porozdzielać na pojedyncze nitki, które idą po prostu równolegle. Bo to wszystko jest pochowane w ścianach. Jest 5 i 5.
Marek, mnie zastanawiają takie załamania 90-stopniowe, czy to ma wpływ na ten przepływ?
Wszystko ma wpływ, tylko dlatego też robię tak, można powiedzieć, dużo, no bo wpływ jest, ale się go po prostu zmniejsza. Rekuperator musi w swoje wdmuchać. A nie da się zrobić instalacji na wprost.
Dobra. No jasne. Lecimy dalej. Każde pomieszczenie, tak jak już wspominaliśmy w poprzednich filmach, ma swój wyciąg.
Tak.
A nawiew jest centralny.
A nawiew, no właśnie, idą na przykład, tam idzie po suficie z tamtej skrzynki, idzie sobie po suficie, o tutaj przechodzi, tutaj jest, będzie kotłownia, przechodzi przez kotłownię, idzie w ścianę dalej i tu jest wiatrołap.
Więc sobie tutaj, o, proszę, rzuć okiem kamery. Tutaj te 5 rurek schodzi. Raz, dwa, trzy, pięć. I wchodzi tutaj do skrzynki. Skrzynka jest i ona jest tutaj z drugiej strony, tyle tylko, że teraz jest niewidoczna, bo jest zatynkowana. Jak sobie właściciel kupi kratkę, no to tam jest skrzynka 50 na 50, więc wystarczy, że kratka nie będzie większa od tego rozmiaru, się można wyciąć i będzie miał krateczkę nawiewną. I to jest jedna piątka, czyli jedne 5 rur nawiewnych, a drugie 5 tu idzie tutaj po suficie, o, i wchodzi tutaj w tą ścianę przy schodach. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pionowo w górę one wchodzą.
I analogiczna sytuacja tam będzie.
I analogiczna. Tu jest tak samo skrzynka, tylko też w ścianie jest schowana, tylko w tej chwili jest zatynkowany front i jej nie widać. I to dokładnie to samo. Wyciąć sobie wystarczy otworek, kratkę przykręcić, jest do czego, bo skrzynka jest metalowa, więc można nawet blachowkrętami.
A powiedz mi, te rury, które tutaj tak ładnie sobie wystają, to niezakończone? To...
No to trzeba będzie je połączyć, bo tutaj są dosyć długie te nitki. Wbrew pozorom sporo rury poszło w tym domu. I będą łączone po prostu, bo tam z góry już mam przygotowane, tylko jak myśmy to robili, to jeszcze było na wiosnę. A opóźnienie wynika z tego, że tynkarze złapali 3 miesiące opóźnienia. Ponad.
Mhm.
Bo na dokończenie tego miałem ustalone tak, że przychodzę po tynkach. I tynkarze mieli to zrobić przed początkiem maja. Skończyli robić to 2 tygodnie temu.
I co, jeden na drugiego zrzuca, tak?
A ja nie zrzucam, ja wchodzę po tynkarzach.
Opóźnienie.
Ja mogę przyjść nawet za rok. <laughs> Tak mam ustalone.
Dobra, wróćmy do tej naszej instalacji. Układ wydaje się, przynajmniej dla mnie już bardziej zrozumiały, bo mamy po prostu wyciągi w każdym z pomieszczeń. Szybko tutaj pokażę. Ciach, ciach. Tutaj mamy dwa, bo to będzie łazienka.
Łazienka.
I centralny nawiew w tamtym miejscu.
No centralny nawiew tam w tej ścianie i drugi tam na schodach.
No i co jeszcze, Marek, powiesz o tym układzie? No.
No tyle. Prosty.
Tyle prosty. No 5 minut filmu to trochę za mało.
No ale
Musisz coś jeszcze nam opowiedzieć ciekawego.
jakby ktoś mówił, że to skomplikowane, to tylko tak wygląda, ale nie jest. Jest dużo rur i to się tak wydaje, bo dom jest strasznie taki, można powiedzieć, nieustawny. Ciężko tutaj było to wykminić, jak to zrobić, żeby uniknąć krzyżówek. Wszystko pochowane w sufitach podwieszanych, ale też nie mamy tej grubości nie wiadomo ile, bo tylko 15 centymetrów. Więc krzyżówek też się nie da porobić, bo krzyżówka na tych rurkach to już jest 20 centymetrów.
Mhm.
No i odpada i trzeba było po prostu pokombinować, robić takie właśnie Przekładańce, ale właśnie tylko w miejscu, gdzie są skrzynki rozdzielaczowe. Tutaj już wszystko musi iść liniowo, no i tego się trzeba trzymać. No. I z racji tego, że są długie kanały, to zaczęliśmy sobie na górze, bo tu jest z twardym stropem dach. No to robiliśmy, jak jeszcze nie było dachu, to tam się chodziło, potem skakało, przykręcało te rury i to było jeszcze chyba w lutym nawet. Tośmy sobie ściągnęli już rury przygotowane w tą stronę, w dół, ale na tym stanęło i teraz dopiero dorabiamy resztę, więc musimy się połączyć z tymi rurami, z tym, co robimy teraz, z rurami, które były przygotowane na wiosnę. No i tak to wygląda.
A powiedz mi, dlaczego akurat w tym domu rury są w podwieszonym suficie, a nie w warstwie izolacji?
Bo tak zadecydował właściciel.
Aha. A jakie są plusy, minusy takich rozwiązań? Jednego i drugiego.
Powietrze krąży tak samo.
Mhm.
Nawet powiedziałbym, że no, wygodniej się robi na podłodze. Tutaj i tak nie było łatwo, bo zaraz, żebym to ja dobrze pamiętał, no była rozmowa, ale jakoś nie pamiętam przyczyn, dlaczego właściciel zdecydował się na rury podwieszane.
Ale wtedy...
No bo ja mówiłem, że jak są rury podwieszane, to nie ma praktycznie z niczym problemów, tylko z podciągami. No i idzie tu przez podciągi, to znaczy to nie są podciągi, tylko to jest takie obniżenie jakby stropu, bo tam nie ma zbrojenia, ale był żelbet i trzeba było się bawić, zrobić takie dwa otwory przelotowe, bo tu jest ściana, która spina dom w poprzek. Więc tam nie wiem, czy czasem nadciągów tutaj nie ma i dlatego ciężko było to przeprowadzić inaczej, no bo nadciągu, jak jest nadciąg, to już tego się nie da rozwalać. Znaczy da się, ale nie wolno. No taka była decyzja, no i tak to robimy.
Mhm. Powiedz mi, czy dla Was jest łatwiej w ten sposób wykonać niż ciąć w tym styropianie później?
Znaczy, no, ja tego nie tnę, chyba że muszę robić podłogówkę, ale jeżeli trzeba by robić jakąś podłogówkę, to ja nie lubię styropianu. Wiem, że wszyscy tak robią, ale są materiały inne niż styropian, którym można sobie wypełnić tą warstwę, żeby pochować tam wszystko. Można to zrobić pianobetonem, styrobetonem, można innymi metodami. Tak samo nawet teraz jest taka fajna metoda, ThermoWhite się nazywa. To jest nazwa handlowa. To jest po prostu granulat styropianowy z jakimś lepiszczem. Goście to rozlewają, to się rozciera trochę jak beton na twardo i potem zaraz można chodzić praktycznie. Bardzo dobra rzecz.
Widziałeś nasz film?
No, nie, filmu nie mam, ale widziałem oczami.
Oczami. No to zapraszam Cię na nasz kanał, przecież ja nakręciłem film o tym.
No, Tak?
No pewnie.
Aha. No tu widzisz, no. Czekaj, kurczę, ktoś mi tu dzwoni. Słucham.
Czyli od początku? <laughs>
Odwiedzili nas przedstawiciele handlowi, którzy chcieli sprzedać nam rekuperator, właściwie tobie.
No.
Skąd wiedzieli, że na tej budowie jest potrzebny taki rekuperator, to ja nie mam pojęcia.
No może nie tyle, że na tej budowie, tylko że ja tym się zajmuję i po prostu coś wy tam wygooglowali, zobaczyli, że o, jakiś gość montuje jakieś rekuperatory, no to sprzedamy mu też albo zaproponujemy swój, prawda?
Mhm.
Tylko no to oni mają bardziej takie przemysłowe aplikacje. Mówię, no sklep spożywczy, ale do domu to ja bym montował coś takiego fajniejszego, bardziej wyszukanego, bardziej wysublimowanego, które można sobie bardziej zindywidualizować w ustawieniach na przykład. No, tak bym to widział. No.
Dobra, do tej budowy podejrzewam, że masz dwa typy urządzeń. Jakie to typy? Opowiadaj.
Trzy.
Trzy typy.
Trzy. Pierwszy typ to jest Rotorvent, to z nadmorza, drugi typ miejscowy Jan-gaz, trzeci typ to no, Reqnety.
Reqneta nasi widzowie na pewno znają z naszych filmików, jeśli nie, to odsyłamy do nich. A ty opowiedz proszę o tych dwóch pozostałych typach. Dlaczego akurat takie rekuperatory i czym się różnią od siebie?
Jan-gaz jest dlatego, że jest 4 km ode mnie, producent.
A to chyba nie jest główny powód.
No, powiem Ci, że bardzo ważny, jak dla mnie.
Aha.
To jest tak. Ale co, o czym to decyduje? To, że wystarczy, że podjadę, rozmawiam z osobą kompetentną, jeżeli ja chcę od rekuperatora coś więcej niż to, co jest standardowo, ja mu to wytłumaczę, bo to rozmawiam z właścicielem firmy, który jest elektrotechnikiem i ogarnia te rzeczy świetnie, czyli jakieś dodatkowe funkcje, wodotryski i tak dalej. Nie ma tego normalnie w dostępnie, a jak ja mam tłumaczyć jakiemuś automatykowi z Gdańska, o co mi chodzi, ten automatyk nie wie, ile to kosztuje z kolei, zrobić to wie, jak zrobić, ale ile to kosztuje. Potem mnie odsyła do jakiegoś typu od marketingu i czekam na to 2 miesiące. A na Jan-gaza w ciągu mam, powiedzmy, kolejnego zamówienia od razu.
Dobra, to powiedz może inaczej zadam pytanie. Czym się konstrukcyjnie różnią te rekuperatory?
No Reqnet to jest, kurczę, to jest już finezja i w sterowaniu, i w wyglądzie. Wykonanie jest, no chyba dla mnie to bije wszystkie inne. W środku to jest to, co najmniej jest interesujące, a tutaj człowiek otwiera zabudowę i tak wow, to nawet w środku ładnie wygląda, nie tylko na zewnątrz, prawda?
Mhm.
Jan-gaz jest taki siemiężny, to jest urządzenie gięte z blachy, wycinane tam laserowo, ale gięte, wypełniane i tak dalej, ale zupełnie inaczej wygląda. Zwykła blacha ocynkowana, jakieś tam wstawki te Z jakichś tam materiałów izolacyjnych, jakichś pianek i tak dalej. Podzespoły, no to wiadomo, producent już nie polski, tylko to oczywiście wszystkim ulubione EBM-y Papsty. No, może tam Cilabegi czasem się pojawiają, ale to już jest rzadziej. Sterowanie przyzwoicie fajnie zrobione. Jakość to jest właśnie to, co mnie najbardziej interesuje, że ja po zamontowaniu czegoś nie muszę 3 razy do roku jechać naprawiać. To jest najważniejsza rzecz dla mnie. I to się po prostu nie psuje.
Mhm.
A w rotorwentach, no na przykład dla mnie najfajniejsze jest to, że mogę sobie kupić obrotowy wieszany na suficie.
Mhm.
Taka rzadkość dosyć.
To powiedz mi, jeszcze Cię pomęczę trochę odnośnie tych rekuperatorów. Powiedz mi, czy lepszy będzie wymiennik hybrydowy z odzyskiem wilgoci jak w Reqnecie, czy taki obrotowy?
Mhm.
Jakie są plusy, minusy?
No, obrotowego nie ma szans zainstalowania na przykład w szpitalu. Tam są bardzo restrykcyjne przepisy, tam nawet zwykłego nie założysz, tylko musi być poprzez czynnik pośredniczący wymiana ciepła. Ale no w tym hybrydowym się nic nie miesza, żadne powietrze. Nie ma nawet tej opcji, że tam 5% zużytego może trafić do powietrza świeżego, co, jak już chyba mówiłem wcześniej, i tak się nie dzieje, nawet przy obrotowych jest to dużo mniej niż te 5%. No mnie to nie przeszkadza, bo no, nie da się odczuć 5% zużytego powietrza zmieszanego ze świeżym, bo nawet w domu jak się buduje wentylację mieszającą, to się miesza w 100% i nikt nie umarł, że tak powiem, więc te 5% <laughs> w ogóle nikomu nie zaszkodzi. Ale niektórzy, wie pan, znaczy wie pan Damian, no, jakoś tak z rozpędu mówię, niektórzy się nawet o te 5% się potrafią czepić, no żeby się czepić, no. <laughs> Już taka natura czepialska.
Czyli czekaj, te 5% to jest, o czym ty mówisz?
To jest, że 5% powietrza zużytego, wyciąganego z domu może trafić, domieszane być do powietrza z czerpni obrotowego.
Wytłumacz mi dokładnie. W przypadku rekuperatora obrotowego.
Tak jest w DTR-kach podawane, tylko mówię, że były badania robione, z których konkluzja jest taka, że nawet nie miesza się w 5%, tylko o wiele mniej. Niemniej jednak się miesza. Dla mnie jest to nieistotne kompletnie i bez żadnego znaczenia, ta ilość, która się miesza, bo mówię, przy wentylacji mieszającej się 100% miesza i nikt nie umiera, a tu się miesza tylko 5%, no więc sądzę, że będzie śmiertelność jeszcze mniejsza. <laughs> Ale jeśli chodzi o sam cykl odmrożeniowy w zimie, to no, nie dysponuję żadnymi wykresami, niczym nie dysponuję, informacjami żadnymi, które by miały dla mnie jakąś wartość, abym mógł się wypowiedzieć na temat hybrydowych, bo wiem, jak pracują obrotowe, ich cykl przy temperaturach powiedzmy minus 10, minus 15 stopni, jak one się zachowują, co się dzieje. Nie wiem, jak się zachowują te hybrydowe. Nawet myślałem kiedyś zrobić takie stanowisko pomiarowe, czyli zrobić budę z dwóch pomieszczeń się składającą, w środku przedzielone rekuperatorem, w jednym mam grzać, w drugim ma być chłodzone do minus 20 stopni, taka komora, i to wszystko ma być w kółko puszczane przez rekuperator. Wiesz, o co chodzi, nie? Żeby zasymulować takie zjawisko właśnie, że jest w środku ciepło, a na zewnątrz zimno. I ten rekuperator się będzie zamrażał, tylko że na to potrzebne są też pieniążki, no i na razie stanęło tylko na pomyśle.
Słuchaj, mamy takie stanowisko testowe. Jak tylko znajdziesz czas.
Gdzie to wy to macie?
A gdzie to już jest, wiesz, nasza sprawa.
W Pałacu Kultury? <laughs>
<laughs> Ale no, możemy taki test przeprowadzić, jak tylko znajdziesz dzień, dwa.
No to kurde, ja bym chłopie wpadał już, bo jestem sam ciekawy.
Tak?
Bo jestem bardzo ciekawy, bo to jest, powiem Ci, że naprawdę zdrowe podejście do tematu, bo robisz, można powiedzieć, eksperymenty na otwartym organizmie.
No dobra.
To nie jest coś, co sobie wymyślił analityk albo jakiś tam projektant, zasymulował na komputerze jakieś warunki, co komputer wyniki wypluwa według algorytmu, który wylicza.
Mhm.
Czy on jest prawidłowy? Niekoniecznie. Tutaj mamy po prostu niejako rekuperator wsadzony w dom, w którym jest grzane do 20 stopni, na zewnątrz mamy minus 20, grunt to tylko, że jeszcze tam jakiś nawilżacz, żeby to powietrze z domu było wilgotne, bo to jest kluczowa też sprawa.
Mhm.
I mamy cały wykres.
No to słuchaj, to trzeba...
Cały wykres. Pobór prądu. Wsadzamy zwykły rekuperator, Reqneta na przykład, wsadzamy licznik poboru energii, zapisujący dane, niech sobie tam próbkuje, z tych próbek wyjdzie pobór prądu, z poboru prądu wyjdą całe cykle rozmrażania, bo to wszystko będzie widać, co ile czasu. I wtedy to się naprawdę dopiero okazuje, to jest miarodajny wynik, jaki jest oszczędny który rekuperator. Bo to, że producent deklaruje, że ma 170% sprawności, to tylko jest taki kwitek, nic poza tym.
Mnie najbardziej chyba interesuje kwestia zamarzania tego wymiennika w zimie. Także to bym chętnie przetestował.
Obrotowy?
Tak, obrotowy i...
Obrotowy. Wszystkie zamarzną w końcu, tylko że obrotowy ma zmienne warunki. Raz jest ciepło w nim, raz jest zimno. A nie ma takiego miejsca, gdzie jest wiecznie zimno. Tam, gdzie jest wiecznie zimno, to tam będzie się wiecznie tworzył lód. Jak tylko ma ten lód z czego powstawać, a powstawać ma, bo w domu jest wilgotne powietrze.
Ale są te cykle ciepło, zimno, ciepło, zimno i to bardzo przeszkadza temu stałemu zalodzeniu wymiennika. Jest po prostu dużo bardziej odporny. Wymiennik przeciwprądowy zamarznie i musi się odmrażać, a obrotowy będzie się cały czas dalej kręcił, nie będzie się odmrażał i nie wymienia ciągle ciepło. Także dla mnie wymiennik obrotowy ma wyższą sprawność, nie bazową, tylko łączną, średnią, całoroczną, niż wymiennik nawet taki, co ma 98% sprawności, ale jest przeciwprądowy. Im wyższa sprawność wymiennika, tym lepiej on odbiera ciepło z pary wodnej, z powietrza, więc tym samym szybciej zamrozi wilgoć. Im lepiej chodzi, tym częściej się musi odmrażać, czyli im lepiej chodzi, tym gorzej chodzi, tak można by powiedzieć, nie? Obrotowy ma tą niższą sprawność, taką można powiedzieć szczytową, niemniej jednak on nie zamarza. I w momencie, gdy przez pół godziny wymiennik przeciwprądowy chodzi w trybie odmrażania, czyli w trybie stratnym, to ten sobie dalej wymienia ciepło. A różnica jest jaka? No przeciwprądowy mogą tam podawać, że ma 95% sprawności, 96%, a ta obrotowy może na przykład mieć 91, 88%, ale doliczając do tej sprawności te okresy, gdzie przeciwprądowy nie pracuje z wymianą ciepła, tylko bez wymiany, no to przeciwprądowy zawsze dostanie w tyłek.
No, to się jeszcze okaże, bo zrobimy testy, tak?
No zrobimy testy, no. Ja wezmę jakiegoś obrotowca jangazowego, wy dacie tego Reqneta, najlepszego, nie?
Aha. Dobra.
I powiedzmy 20 godzin testu, bo to nie jest test, który będzie trwał 5 minut, od razu mówię, to nie jest żaden test. Tam trzeba wziąć whisky, prowiant <laughs> i zrobić porządnie test.
Dobra, Marek, trzymamy Cię za słowo. Miejmy nadzieję, że uda nam się taki test zrobić. No ja jestem tego pewien. To zależy też od Ciebie, czy znajdziesz chwilę czasu, nie?
No staram się, no. Mam roboty do zrobienia i mi się tak fajnie właśnie zaczęło się układać, że tak, że nie mam opóźnień, a i nie jakichś zaległości, a widzę już kolejkę przed sobą, także w tamtym roku to kiepsko było dla mnie.
Aha. Mhm.
No, w tamtym roku to było cienko, ale no.
Ale teraz może się uda. Dobra, no to co? Wyczekujcie takiego filmu z testem. Miejmy nadzieję, że uda nam się to zrobić w miarę szybko. I do zobaczenia za tydzień. Cześć.
Aż jestem ciekawy tej maszynki waszej. Poważnie?
Poważnie, pożegnaj się tu jeszcze z naszymi widzami.
A, no, żegnam wszystkich, do widzenia, do następnego razu albo i nie, zależy, czy Damian przyjedzie oglądać kolejną nudną wyporówkę. <laughs>
No nie jest nudno. Dobra, dzięki, hej.
No, cześć.